Witaj, piękna duszo. Zapraszam na kolejną odsłonę rytuału 12 magicznych nocy. Dzisiaj spalimy piątą intencję, oddamy ją Wszechświatowi oraz wyciągnę kartę, wskazówkę na miesiąc maj. Wyciągam sobie intencję. Jak zwykle nie podglądamy, a nawet właśnie po to, żeby się nie stresować, nie myśleć o tym, w jaki sposób zostanie to zrealizowane. Zaufaj procesowi, tak bym to powiedziała. Z ufnością oddaję tę intencję Wszechświatowi i pozwalam, aby zrealizowała się w najlepszy możliwy sposób, zgodny z najwyższym dobrem moim i innych. Ufam procesowi. A teraz energia na miesiąc maj. Zobaczmy sobie, co się tu pokaże. Wyleciała mi karta. Tak, rycerz buław. Nie wiem, czy to będzie widoczne w tym wieczornym już u mnie półmroku. Rycerz buław to ogień życia, pasja, impuls do ekspansji. Po kwietniowym ruchu umysłu teraz wchodzi ruch serca i przede wszystkim ciała, czyli działanie. Rycerz buław to energia odwagi, by spróbować, spontaniczności, wyjścia poza znane ramy. Miesiąc, w którym entuzjazm wraca do ciała. Chce się działać, podróżować, poznawać, tworzyć. Nie wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. Ważne, żeby było żywe. Ważne, żeby było w tobie właśnie życie. Rycerz buław nie pyta, czy wypada. On raczej <laughs> się zastanawia nad tym, czy czuje ogień. Uważaj jedynie w maju na rozproszenie, bo maj może kusić wieloma kierunkami naraz. Wybierz ten, który rozszerza cię najbardziej, a nie tylko ekscytuje chwilowo. Podążaj za pasją, ale zakotwicz ją też w działaniu. Jedna decyzja podjęta z ogniem serca może uruchomić lawinę dobrych zmian. Maj chce i będzie oczekiwał, żebyś żyła pełnią, a nie na pół gwizdka. W poprzednich miesiącach była wieża, była prawda, był wybór serca, rycerz mieczy jako ten wybór mentalny i teraz rycerz buław jako naturalna konsekwencja, czyli ruch. Niesamowicie spójnie i pięknie będzie się to rozwijać w kolejnych miesiącach przyszłego roku. Dajcie znać, kochani, czy chcielibyście na przyszły, myślę, tydzień Takie właśnie przesłanie noworoczne dla każdego znaku zodiaku, chociaż nie jestem do końca zwolenniczką, ponieważ pamiętajcie, że my mamy wpływ na to wszystko, co się dzieje, a te energie są zmienne, ale jako takie prognozy i kierunki, może wskazówki, jeśli byście chcieli, to jestem oczywiście chętna. Zawsze podsyłajcie też tematy na czytania. Ja jak poczuję, to bardzo chętnie nagram. Jako takie podsumowanie, to już nie będzie naprawianie starego, to jest wchodzenie w nowe z ogniem, ruchem i odwagą i z tą pasją, która będzie przyświecać. Zresztą maj to jest bardzo przyjemny miesiąc według mnie, szczególnie jak kwitną te piękne bzy. Także nic, tylko ufać temu procesowi, który bardzo spójnie karty Tarota pokazują mi od miesiąca stycznia, czyli od tego pierwszego dnia naszego rytuału. Mam nadzieję, że spędzacie miło czas w dobrej, ciepłej, spokojnej atmosferze. No i do usłyszenia jutro. Życzę Wam wszystkiego dobrego.